Byłeś już w zamku?
Nie. Orkowie nie pozwalają mi wejść do środka. Kan jest bardzo zajęty. Ale jestem pewien, że to się wkrótce zmieni. Każdego można kupić. Muszę się tylko dowiedzieć, jaka jest cena orków.
O co chodzi z tym prezentem?
Dla wielkiego Kana? Ja mam artefakt z Nordmaru. Kosztował mnie sporo złota, ale ta inwestycja zwróci mi się z zyskiem.
Gdyby to było takie łatwe.
W końcu wszyscy się poddali.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Przydałoby się dać moc. I to miało mi zaimponować.
Jestem mistrzem wielkiej areny Morasul.
W takim razie naprawdę wielki z ciebie wojownik.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Moi wojownicy cieszą się, jeśli są oceniani według twych dokonań.
Mory to same kłopoty.
Chcę walczyć na arenie.
Cóż, no to mamy problem.
Walcz z Vigo!
I to miało mi zaimponować.
No to pokaż, na co cię stać.
Trafiony. Całkiem nieźle.
Zawsze powtarzam, że trzeba być
Moja głowa.
Tak właśnie myślałem.
Czego chcesz, Mora? W końcu wszyscy się poddadzą.
Chcę walczyć.
Poszukaj więc kogoś, kogo masz szansę pokonać.
A ty?
Spróbuj. Walki ustawia Tarok. Idź do niego. Tak jakby mało nam
Skończył się czas na gadanie.
Podniosłem kamień.
Widziałem. Nauczę cię mego rzemiosła.
Pokaż mi swoje towary.
Uważaj na siebie.
Nie ma tu nic ciekawego. Vigo nie mógł mi sprostać. W następnej walce wyznacz mi prawdziwego przeciwnika.
Tak.
Chcę walczyć na arenie.
Walczyć będzie Tukasz. Zwycięzca zachował honor.
W końcu wszyscy się poddadzą.
Teraz!
Właśnie tak. Tak! Całkiem nieźle.
Te parę mor, które wiedzą, co to honor.
Tukasz był zbyt słaby.
Dobry z ciebie wojownik. Przegrać z tobą to nie dyshonor.
Jestem gotów, aby walczyć na arenie.
Będziesz walczyć z człowiekiem. Mortis to silny i niebezpieczny wojownik. Walcz dzielnie.
Tak właśnie myślałem.
Cholera, ale mnie boli łeb. Do zobaczenia.
Mortis został pokonany.
Teraz to ty jesteś najsilniejszym człowiekiem na mojej arenie. Tylko kilku ludziom udało się osiągnąć tyle, co tobie.
Chcę walczyć z najlepszymi.
Odwagi ci nie brakuje. Zmierzysz się z Rozchowem. Spotka się z tobą na placu boju. Jeśli zwyciężysz w tej walce, będziesz mistrzem.
Właśnie tak. To dalej.
Zwyciężyłem.
Masz mój szacunek. Od tej pory każdy na tej arenie będzie oceniany według skali twoich dokonań. Osiągnąłeś szczyt kariery gladiatora. Nie masz już z kim walczyć.
Orków po wsze czasy. Wiecie, dlaczego wygraliśmy wojnę?
Walcz z honorem!
Słabe uszy.
Tak właśnie myślałem.
Mamy oko na wszystko.
W końcu wszyscy się poddadzą.
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Ale jest jeszcze inny problem. Stać! Ani kroku dalej! Nie jesteś przyjacielem orków. Nie ufam ci.
W końcu wszyscy się poddadzą.
Później będzie czas na rozmowy.